O, specyfika kraju. Ten dźwięk taki dosyć schizowaty to wydają krowy, to znaczy dzwonki mają przyczepione pod szyję i wydają takie dźwięki. Mam nadzieję, że tak przez całą noc nie będzie. A wypasają się pod samym szczytem, na który jutro chcę wejść, Zugspitze. Nie, co ja chrzanię, Alpspitze. 2600 ponad. No i tak będą chyba całą noc tutaj się pałętać. <laughs> Śmieszne. Pan, który im tam pomaga? Pasterz. No, a to tak wygląda tło. No i tutaj nocka dzisiaj w namiocie. Zimna jak cholera jest, a w nocy pewnie jeszcze bardziej. No zobaczymy. Okolica. Jeszcze te krowy. Co, myślisz, tak całą noc będą? Hehe, śmieszne. No, niewiele ponad 2000 metrów. I tutaj ludzie spod szczytu Alpspitze latają na tego typu rzeczach. I zaraz będzie dziewczyna lecieć. Chyba z kimś. No, z kimś. Ale i jaja. <laughs> W życiu mi się na to nie zdecydował. No i tak z ponad 2000 niewiele. No.
Ja, das stimmt, wir machen das zu zweit.
I drugi dzień wyprawy w Alpy i tak jak mówiłem, będziemy próbowali, znaczy chyba ja, tą koleżanka raczej nie da rady, dostać się na tą wysokość, a jest to 2600 z kawałkiem.
Und dann wird er ganz kleiner
Tu jesteśmy pod schroniskiem Osterdelkenkampf czy coś w tym stylu, nie wiem, same te nazwy takie pasy.
Vorne sind wir dann da,
O, następny. Kurde, niesamowici są.
Ja, weil der hinten steuern muss. Siehst du, der hat rechts und links die Seile. Der muss den Schirm steuern. Kannst fliegen.
Tak sobie ludzie wiszą.
Läuft das schön hoch
I następny start.
und loslaufen. Und dann fliegst du.
Źli są. Dobra, to panorama.